Piątek. Wiedziałem, że będzie taki donate. Patrz.
Nowe skrzynie na keydrop.pl. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe 2 złote na start i dołącz do 400 tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop.pl.
Michu, widziałeś magiczny skurwysyn dostał 5 miechów więzienia, dobrze tak kurwie ulanej 3 zł.
Widziałem. Nie jest to śmieszne. I na pewno nie będę na tym temacie sobie widzów nabijał. Bo tak się nie robi. Bo to nie jest kurwa zabawne.
Matri hello Rafon pozdro, bilet na streama kupiony 3 zł.
Pozdro. Pozdro Matrix. Był jaki był dla mnie. Ja dla niego byłem jaki byłem. Ale jeśli w grę już wchodzi więzienie, to nie ma żartów. Frajerem jesteś, że mu życzysz więzienia? Się cieszysz jak kurwa jakaś? No witam, bilecik skasowany.
Fabiox no witam witam.
Pozdro Fabiox. Teraz pani Gosia i Jacek będą mieli ciężej trochę. Mam tam nadzieję, że Daniel jakieś pieniądze im zostawi, nie? W sumie dla nich zostawiać pieniądze, oj ciężko będzie. Dobra, nieważne, nie moja sprawa.
Damiano pozdrów mordo Damiana z Buska wariace PDW 3 zł.
Pozdrawiam Damiana z Buska, wariacie. <laughs> Dzięki Damiana. Z tym przyszłym palcem do góry. No, Marcin Krasucki. Dobra, i to już ostatnia rzecz, którą robię dziś na telefonie.
Hunter X26 siema Rafon, masz tu malo prowizji z mojej wygranej na wlecie z 100 zł 1200 ZL dobra morda z ciebie 15 zł.
To dobrze, że ci się udało, bo niektórzy wchodzą, wiesz o co chodzi. Szybka przegrana i dzida z kasynka.